Siemaneczki, witajcie nas w kolejnym odcinku na moim kanale, ja Hellowon. Dzisiaj gramy sobie w Stumble Guys. O tak, jedzie z nami robotek, który niestety ani nie może gadać. A my jesteśmy Cristiano Ronaldo, syn, któremu lecą piłeczki. Dobra. I czerwona kartka! Nie no, to w sumie nie czerwona kartka, to jest znak kibica. Bo Cristiano Ronaldo kocha ludzi! Nie no, tak naprawdę to Cristiano Ronaldo leci na kasę. A ja to z nim gram dlatego, że wy go lubicie. Ja to o nim gram. Dobra, tu mamy kolejnego Cristiano Ronaldo, który jest deklem. Aliceha. Dobra. No, ale dekle są. Whip Hellowon i jego taniec jest zarąbisty. Dobra. Co będzie na drugą grę? Laser Tracer! Okej, na koniec jeszcze, żeby był blok, to żeby było pięknie po prostu.
Spadło.
No, już ktoś odpadł, jest git. O. Puh. O, się stresuję. O Jezu, dajcie blok, nasz są rekordy we przejściu. Podbasz, ja nie mogę. To po prostu rekordy. Dobra, lecimy. Hopa. Lapi papi. O, robotek się ma. O. Dobra, żyje. Nie! Dobra, widzowie, dzięki. Teraz... Mhm.
No ja też wygrałam.
Dobra, chciałem coś powiedzieć. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Mad-Dog, czyli firma do gier komputerowych oraz urządzeń. Ja dostałem, ja kupiłem od nich słuchawki oraz mikrofon. Są niezawodne. Nie da się po prostu jakoś z nimi... To po prostu najlepsze. Nie ma drugich takich samych produktów. E, nie są one drogie, ponieważ za mikrofon dałem sto dwadzieścia złotych, za słuchawki dałem dwieście. Nie najdrożej, ale głośność i jakby to powiedzieć, i tak samo mikrofon są niezawodne, a ja mam takie lagi, że jest masakra. Ale to te sprzęty od Mad-Doga są niezawodne. Miałem kiedyś mikrofon, ale ten mikrofon jest nieporównywalny do tego, co ja teraz mam. I po prostu to jest przepiękne. Są one strasznie duże, ale są leciutkie. Co można o nich powiedzieć? To to na pewno, że mam dużo LEDów. Są strasznie wygodne. Nie da się w nich odczuć żadnej różnicy, tak naprawdę. Ale jedno jest pewne. Są dużo lepsze od innych produktów. I to ja nie mówię o takich produktów Sony, czy jakieś takie te, tylko mi chodzi o produkty, a raczej takie bardziej gamingowe, czyli na przykład od firmy, nie wiem, od Diablo. Są różne klawiatury, myszki, mikrofony, ale taki słuchawek to Diablo na oczy nie widziało. Dobra, widzowie, no to co? Ja was chyba zaproszę do dalszej części tego odcinka. I tutaj już wygrywamy tę mapę. Chciałem tylko po prostu zapromować, ponieważ za to, ponieważ oni po prostu mi zafundowali ten odcinek. I co? My lecimy na rundę. To było promo promo firmy Mad-Dog. I co? Ja dziękuję za oglądanie. Strzeliliśmy sobie jedną rundkę. Nie wygrajmy żadnej. A zresztą, nie, wygrajmy jedną. Hmm, to jest spoko. Jeszcze jedną zestrzelimy może. Mają różne, te słuchawki mają różne, na, po prostu na słuchawkach od tyłu. To strasznie różne przełączniki, że na przykład się wycisz na mikrofonie, podgłoś, ścisz. Ja zresztą mogę gram bez głosu. Jest mi fajnie.
Dobra, żyję. Ja cię! Dobra, mój tam spadałem, ale trochę luzu. No, dziękować. O, przylagowało mnie. Nie, proszę! Dobra, chyba przejdę. No ja mam kurde damy młotkę. Na Hellowonie potężnym. Dobra. I teraz wygram. To nie wiem, co ja robię. Po prostu masakra. Jeżeli przegram, jestem, nie wiem, załamany będę. Dobra, czekamy. No i na razie ja oglądam moje dalej słuchaweczki. Słuchawek są naprawdę różne rozmiary. A, i teraz w prezencie na stronie Mad-Dog, o, Blockdash, dostajecie za połowę ceny stojak do słuchawek. Ja po prostu nie rzucę się nimi, żeby ich po prostu nie, nie kłaść nigdzie. Dostajecie stojak, nie? To jest mocarne. Bo ciężko wygrać ten blok, bo to jest zbyt dużo ludzi, a mam lagi delikatne. Mam Minecrafta, Steama, Spotify'a otwartego. Więc będzie ciężkie. Nie zamknę teraz nic, bo nie zdążę. Już sześć osób odpadło! Już zostały same prosy. I jeden noob, czyli ja. O. No. Czy nie jestem jedynym noobem? Dobra. Zostały same takie prosy. Jeden noob, rzecz jasna. Dobra, co teraz będzie? Dajcie jakąś fajną mapę. Nie wyścigową, lightową. Wyścigowa. Wiedziałem, jak tam była fajna mapa, to tu już będzie głupota.
Ronaldo, Ronaldo Real. Bo Ronaldo na oczy nie widział. Znaczy to już widział, bo teraz nie widzisz. O ja! No to dekle. Ech. No i dekiel. Dobra, jestem takim deklem, że tak tej mapy nienawidzę, ale... Ona się zdarza najczęściej na finał właśnie. O, podedali. Dobra. O dekiel, dobra, się zablokowałem, kurde. Dobra. Ronaldo Real wygrał. Czyli Ronaldo na oczy deklu nie widział, a nie. Dobra, widzę. Dzięki wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby wbić na film, na stronę Mad-Dog. I co? My widzimy się za dwa dni. Jasne. Więc sobie co jeden dzień. I co, niedługo na moim odbędzie się unboxing, to też pięć dni do pasa. Mam nadzieję, że będzie pięść. Jeżeli nie będzie pięści, to się tak denerwuję. Ale w sumie tak powinno być. Ta pięść. Ja idę za oglądanie, widzowie. Piszcie w komentarzu, jakie skiny mam grać następnym razem. Może Leonardo Pessi, jak tu pisze. Lo... Pardon, czytać nie umiem. Lionel Messi to powinno być. A nie Pessi, chyba Messi. Może Robertem. Trzeba pomyśleć. Macie te wszystkie skiny, możecie wybrać. Dużo tych sportowych miśków z nowego koła. No i mam dwie legendy. Możecie wybierać, rzecz jasna. Mam jednego coś specjalnego. Możecie też go wybrać na kolejny odcinek. I co? No i widzimy się no za jeden dzień. Zachęcam was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. I co? My widzimy się jutro. Udostępnijcie ten film. Na razie. Cześć!